Cześć, dziś pokażę Wam małą, niepozorną roślinę, która rośnie na takich jak tutaj suchych łąkach, polanach. Jest to macierzanka piaskowa. Macierzanka piaskowa, jak nazwa mówi, rośnie właśnie na piaskach. Jest to roślina, uwaga, bo coś tutaj lata, jakaś, jakiś owad podobny do osy, tylko taki trochę zielonkawy, nie wiem co to jest i troszkę się go obawiam. Widać, że zbiera nektar, więc raczej to nie jest osa. Prawdopodobnie tylko wyglądem przypomina osę dla własnego bezpieczeństwa. Ale wracając do macierzanki, jest to roślina lecznicza, jadalna, o właściwościach antyseptycznych, odkażających, ale także można jej używać jako przyprawy właśnie do dań tłustych, mięs. Ona wspomaga wydzielanie soku żołądkowego, żółci, a więc wspomaga trawienie właśnie. W wypadku niestrawności można sobie na, zrobić napar właśnie z macierzanki, który właśnie też oprócz tego, że macierzanka jest aseptyczna, wspomaga trawienie, to także zawiera olejki eteryczne, które wspomagają leczenie górnych dróg oddechowych, właśnie gardła. Można sobie robić także z niej napary. Także jest to roślina może wyglądająca niepozornie, ale ma naprawdę potężne właściwości lecznicze. Jest z rodziny jasnotowatych. Kwiaty właśnie są podobne jak, jak u jasnoty, ale jest oczywiście o wiele mniejsza. Ja tu oderwę kawałek listka, wy tego nie poczujecie, ale zapachem macierzanka przypomina oregano, które najczęściej znacie pewnie jako przyprawę, posypkę na pizzy. Zapach jest charakterystyczny, to jest właśnie za sprawą tych olejków eterycznych, które właśnie dają macierzance te największe właściwości lecznice, lecznicze. Pamiętajcie, że jest odkażająca, antybakteryjna, aseptyczna, przeciwgrzybiczna, wspomaga trawienie, a także pomaga na bóle gardła, katar w formie naparów i inhalacji. Mam nadzieję, że spróbujecie właśnie jej użyć. No, naj, naj, najłatwiej użyć jej po prostu jako przyprawy do jedzenia. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, oglądania kolejnych filmów, gdzie pokażemy inne ciekawostki właśnie nie tylko z dziedziny roślin leczniczych i użytecznych. Do zobaczenia. Cześć.